Żeby ludzie zrozumieli, że to Ciebie warto wielbić, Panie Boże, że to Ciebie warto szukać, Ciebie znaleźć warto, Panie Boże. Żeby, Panie Boże, że to warto Ciebie szukać, Ciebie znaleźć, Panie Boże, to Ciebie wysławiać, Panie Boże. Żeby ludzie to zrozumieli, że Ciebie warto wysławiać, trzeba szukać Ciebie, Panie Boże, trzeba Ciebie wielbić, wysławiać, żeby to ludzie zrozumieli, żeby to ludzie zrozumieli, że tylko Ty jesteś światłem, tylko Ty jesteś naszym drogowskazem, naszą drogą, naszym jachtem, sterem, naszym drogą, sterem, wędrowcem, naszym drogowskazem, naszą autostradą, naszą miłością, naszym światłem. No, Panie Boże, chwała Tobie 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 Boże.